Przyszła jesień, więc odpaliły się jesieniary. Wszędzie ludzie pokazują, jak kupują ozdoby do domu, ubierają sweterki i tak dalej. I ja się zawsze zastanawiałam, co takiego fajnego jest w jesieni. Zaczyna być zimno, zaczynasz czuć przesilenie jesienne, więc zaczynasz się czuć gorzej, a dużo też osób w tym okresie zaczyna przez to chorować. Ogólnie jest zimno, a poza tym nie wiem jak inni, ale ja na przykład nie lubię się nosić swetrów i ja jestem team koszulka i spódniczka. I się zawsze nad tym zastanawiałam, dlaczego ludzie tak bardzo lubią jesień. Poza tym, że jeś-, jesieni bardzo ładnie wyglądają liście, jakieś fajne żołędzie czy tego typu rzeczy, to poza tym polska jesień wygląda okropnie, bo często bardzo mocno pada, wieje wiatr. Często też nie ma takiej ładnej, złotej jesieni, jakby wszyscy chcieli, tylko wygląda to tak, że pada deszcz, te liście spadły w trzy dni i jest po prostu ponuro na dworze. Ogólnie moimi ulubionymi porami roku jest lato i wiosna, a zwłaszcza lato, więc ja jestem raczej latoniary, choć nie ma takiego dużego teamu inne pory roku co jesień. Na przykład nikt nie mówi, o przyszło lato, więc kupiłam sobie ozdoby na lato i jestem latoniarą, albo przyszła wiosna, przyszła zima. Choć też są ludzie, którzy bardziej wolą te pory roku, ale jakoś osoby, które kochają jesień, jak tylko przyjdzie jesień, to czasami mam wrażenie, jakby oni ogłaszali jakieś święto narodowe, że trzeba kupić lampki, różnego rodzaju ozdoby, a ogólnie to trzeba zacząć pić ciasta i pić herbatkę. I jest to dla mnie ciekawy fenomen ogólnie kulturowy, że jesień jest uważana za jakiś taki dziwny porę roku, gdy ludzie zaczynają się jakoś inaczej zachowywać i chodzić do kawiarni, nosić sweterki i ogłaszają to całemu światu, że przyszła jesień. Jest to ciekawe pod tym kątem, że lato jest pod tym kątem lepsze, że ludzie wjeżdżają na wakacje. Ja mam czasami wrażenie, że nie ma z tym związane tyle TikToków czy jakichś filmów, jak osoby, które mówią, o, trzeba wystroić dom na jesień. I jeszcze warto dodać to, że samo słowo jesieniara brzmi całkiem spoko, a takie słowo na przykład latoniara albo jakaś wiosnoniara brzmi, jakbyś obrażał tą osobę. I też takie, że głównie kobiety się na tym skupiają, bo samo słowo jesieniara, czyli odnosi się do kobiety. Nie wiem, czy ktoś jest jesieniarem, to też w sumie brzmi, jakbyś kogoś obrażał. Więc jestem ciekawa, dlaczego kobiety w dużej mierze bardzo lubią jesień i bardzo to celebrują, jakby obchodziło jakieś święto. Warto dodać do tych wszystkich rzeczy, które mają reprezentować jesieniarę, jak pumpkin spice latte, przyprawy korzenne, czytanie książek, pachnące perfumy, często jakąś pomarańczą, cynamonem lub przyprawami korzennymi, albo perfumy o zapachu herbatki. To wszystko z moich przemyśleń. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i jaka jest wasza ulubiona pora roku.